Grzegorz Płaczek, Konfederacja, bo to jest politycznie niesłychanie ważne, że lider Konfederacji, kandydat na prezydenta Sławomir Mentzen wyjątkowo ostro zaatakował za tę sprawę Karola Nawrockiego. Do tej pory wasz kandydat unikał ataków na Nawrockiego i to było wyjątkowo widowiskowe. A teraz mówi wprost, Nawrocki zrobił rzecz obrzydliwą, przejął mieszkanie od starszej schorowanej osoby. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak coś takiego może być akceptowalne.
Patrzymy się na to, co się dzieje na prawicy z wielkim zakłopotaniem, bo żyłem w przekonaniu, że na tydzień przed jakże ważnymi wyborami prezydenckimi to prawica raczej będzie przypominać tym, którzy być może będą głosować na pana Rafała Trzaskowskiego, o tej dzikiej reprywatyzacji w Warszawie, o tych nierealizowanym programie wyborczym, o okłamywaniu własnych wyborców, a tu się okazuje, że my zamiast atakować, to musimy się bronić. Przypatrujemy się temu, co się dzieje na prawicy, przypatrujemy się temu, jak PiS próbuje sobie, niestety przykro to powiedzieć, w sposób dosyć nieudolny i mało nas przekonujący poradzić sobie z tą sytuacją i zastanawiamy się, co z tym faktem zrobić, bo rzeczywiście no, byłbym kłamcą, gdybym panu redaktorowi powiedział, że może nie odpuściliśmy, ale skupiliśmy się na atakowaniu kontrkandydata po stronie lewicowej, bo to wynika z naturalnej politycznej arytmetyki. Natomiast w sytuacji, kiedy czujemy głęboko, że mogło dojść do jakiejś niegodziwości, daliśmy sobie na początku kilkanaście godzin, a właściwie kilka dni na to, żeby usłyszeć, w jaki sposób sztab Prawa i Sprawiedliwości po prostu się wytłumaczy. Tak po ludzku.
A pana nie przekonują te tłumaczenia?
Po pierwsze, nie ukrywam, że mam wiele wciąż wątpliwości i wyobrażam sobie, gdyby tego typu sytuacja dotknęła Sławomira Mentzena, to znając jego bezpośredni przekaz i tutaj chyba się wszyscy zgodzimy, wydaje mi się, że można na pewno zgrabniej, lepiej, trafniej pewne rzeczy wytłumaczyć.
Te, które pani poseł na przykład zaprezentowała przed chwilą. No dobrze, ale wie pan, odłóżmy na bok warstwę artystyczno-wizualną. Co do meritum, jak pan ocenia tę sprawę?
Właśnie się staram, panie redaktorze, panu to przekazać. Polityka nie polega tylko na tym, żeby się tylko i wyłącznie skupiać na jednym, ale również słownictwo, które się używa do przekazania pewnych treści. Państwo czytajcie również między wierszami. Jesteśmy w sytuacji, gdzie rozumiemy, że prawica stoi w opozycji wobec lewicy.
No, pana lider mówi rzecz obrzydliwa, a pan mi każe czytać między wierszami.
A no jeżeli pan przeczytał, to rozumie pan, że Sławomir Mentzen używa mocnej retoryki. Ja się staram trochę wysprzęglać w tej kwestii, ale tak, potwierdzam, jestem zaniepokojony tym, w jaki sposób Prawo i Sprawiedliwość do teraz, w sposób mnie całkowicie nieprzekonujący, czy właśnie przekonujący, wyjaśniło obecną, nie chcę mówić słowa aferę, ale są tacy, którzy nie wahają się.
A to pana to jest afera, nie jest afera?
No jest to na pewno rzecz, która na tydzień przed kampanią wyborczą nie powinna mieć miejsca, jeżeli jest prawdą to, co pan redaktor mówi, bo rozumiem, że pan wspomniał o tym, że jest pan współautorem również tego tekstu.
Tak jest.
Jeżeli państwo macie dowody na to, że sztab Prawa i Sprawiedliwości wiedział o tym, o To pytanie, albo się taką bombę rozbraja.
Wie pani, to ja zapytam panią poseł. Ja jestem od tego, żeby relacjonować to, co jest w dokumentach. Ja chcę zapytać pana posła Grzegorza Płaczka. Pan sobie wyobraża, jeżeli wasz kandydat nie znajdzie się w drugiej turze, chociaż oczywiście pan wierzy, że się znajdzie, ale pan sobie wyobraża jakąkolwiek formę wsparcia przed drugą turą dla Karola Nawrockiego, jeżeli finalnie w drugiej turze Trzaskowski z Nawrockim się spotka?
No jeszcze przed nami kilka dni, w związku z tym, jeżeli dojdzie do sytuacji takiej, że kandydat prawicy po pierwsze, czyli Prawa i Sprawiedliwości, wejdzie do drugiej tury, a nie będzie to mocno Sławomir Mentzen, jeżeli w tym samym czasie spełnią się oczekiwania również pani poseł, wynikające z tego, że ktoś wyjdzie i wytłumaczy i przekonująco przekona opinię publiczną i również nas posłów do tego, że afery w cudzysłowie czy nie w cudzysłowie nie ma. Jeżeli dojdzie do starcia, wielkiego starcia prawica i lewica, to wydaje mi się, że z punktu widzenia politycznego żaden ze scenariuszy nie jest niemożliwy.
Czyli to, że pana lider powiedział, czy napisał w mediach społecznościowych, że to rzecz całkowicie obrzydliwa, nie przeszkadza w razie czego, żeby za 10 dni poprzeć Nawrockiego w wyborach.
Przeszkadza mi wiele rzeczy w kandydatach, nie tylko w przypadku kandydata Prawa i Sprawiedliwości. Jest wiele bardziej obrzydliwych rzeczy, które przeszkadza mi w panu Rafale Trzaskowskim, w tym, że spółki Skarbu Państwa finansują nielegalnie, łamiąc wszelkie elementarne reguły gry, spoty na Facebooku, powiązania żony pana Rafała Trzaskowskiego z fundacją, która również jest bezpośrednio powiązana w ten proceder.
To Wrocław.
Jest wiele rzeczy, które mi przeszkadza, panie redaktorze, i patrzę z zakłopotaniem na to, że znowu będziemy, ja również jestem wyborcą, znowu będziemy musieli wybierać między lepszym złem. I w takiej sytuacji będę podejmował decyzję taką, jak mówię, jako nie tylko poseł, ale również jako Polak, że w konsekwencji 5, 10 czy 15 lat będę chciał mieć w Pałacu Prezydenckim kogoś, kto będzie na pewno bliższy moim politycznym sympatiom, z całą świadomością tego, że ktoś jest być może nie tak krystalicznie czysty, jak oczekiwać.
Czyli drodzy Państwo, tutaj szef klubu Konfederacji sugeruje, że poparcie dla Karola Nawrockiego jest niewykluczone, chociaż jego lider twierdzi, że Nawrocki zrobił rzecz całkowicie obrzydliwą.
Szkoda, że pan redaktor nie zwrócił uwagi na to, że właśnie zasugerowałem, że obrzydliwie nieczysta jest sytuacja wokół pana Rafała Trzaskowskiego.
To w polskiej polityce wszystko jest możliwe.
Pan tego nie jest w stanie dojrzeć na tym etapie rozmowy, bo pan się skupił dzisiaj tylko na panu Karolu Nawrockim, a proszę, ale pan mnie przed chwilką chwytał za te słowa, więc tylko panu mówię, że proszę nie nadinterpretować moich słów.
Ja rozumiem, tylko chciałbym zobaczyć dowody. Panie pośle, niech mnie pan nie chwyta za słowa, bo ja mam bardzo... Nie, dokładnie zinterpretowałem to, co pan mówił. Czy ma pan dowody, bo chodzi o jedną z fundacji...
Może porozmawiam o panu Rafale Trzaskowskim, szanowny panie redaktorze, dzisiaj i o tych obrzydliwościach.
Pozwoli mi pan skończyć? Ja właśnie chciałem do tego nawiązać.
Oczywiście, że pozwolę.
To jest, drodzy Państwo, atak na jedną z fundacji, która prowadzi taką kampanię profrekwencyjną, która jest ewidentnie, jeśli pan pozwoli mi pan powiedzieć, będzie wszystkim łatwiej się dowiedzieć, o co chodzi, bo mam wrażenie, że po tym, co pan powiedział, nie wie tego nikt.
Profrekwencyjną.
Chodzi o fundację, która w spotach, które mają być profrekwencyjne, ewidentnie atakuje prawicę, zwłaszcza Prawo i Sprawiedliwość i
I Sławomira Mentzena.
I jednocześnie chciałbym zobaczyć, panie pośle, bo wy twierdzicie cały czas, że spółki Skarbu Państwa finansują te fundacje. Chciałbym zobaczyć dowody. Jak zobaczę dowody, będziemy na ten temat rozmawiać.
A czy państwo jako dziennikarze zrobiliście taką samą pracę jak w przypadku pana Karola Nawrockiego i posprawdzaliście to?
Wie pan co, czekamy...
Bo afera się prosi o to. Atakować prawicę to państwo potraficie, natomiast zrobić swoją pracę w kwestii państwa lewicowego.
Wie pan co, bardzo bym prosił, żeby mnie pan nie rozliczał z mojej pracy, bo zakładam, że robię ją bardzo dobrze.
A no właśnie, panie redaktorze, ale właśnie na tym polega to, co państwo robicie.
Więc jeśli zwróciłem się, dla pana wiedzy, zwróciłem się z wnioskiem do dużych spółek Skarbu Państwa, które Prawo i Sprawiedliwość oskarżało, że finansują tę fundację, pomagając Rafałowi Trzaskowskiemu, o informację na ten temat.
Atakujecie prawicę, podczyście również lewicę.
Dodam panu, chociaż ta audycja przeistacza się trochę w takie rozliczenia, że w 2023 roku w referendum, które towarzyszyły wyborom, spółki Skarbu Państwa uczestniczyły jako podmioty wspomagające Prawo i Sprawiedliwość w tamtej kampanii, w roku 2023.
Ale pan zbija znowu idealnie temat. Zadaję pytanie, czy państwo wykonaliście tą samą pracę, którą
Nie, ale odpowiedziałem panu na pytanie, zwróciłem się do spółek o pytania. Jak przyjdą odpowiedzi, które to potwierdzają,
dziennikarskiego śledztwa, które w przypadku prawicy państwo nie zrobiliście?
wie pan co, pan mi sugeruje, że prowadzę śledztwa według klucza politycznego, ma pan do tego prawo.
To jest
Ja mówię, że mówi pan inaczej niż pański lider. Grzegorz Płaczek, Konfederacja, bo wyście, jeśli dobrze pamiętam, wstrzymali się w głosowaniu w Sejmie nad tym projektem. Jesteście gotowi poprzeć taką obniżkę?
Wstrzymaliśmy się. Dwa słowa do pana posła. Jeżeli pan poseł <clears throat> sugeruje obecne obniżenie stóp procentowych i powiązanie z jakąś sytuacją teraz polityczną, tak zrozumiałem pana słowa, pan kompletnie nie rozumie ekonomii państwa. Przepraszam, nigdy o pana o to nie posądzałem.
Niech pan posłucha Glapińskiego. Niech pan posłucha Glapińskiego.
Natomiast zadał pan pytanie, dlaczego się wstrzymaliśmy.
Niech pan posłucha Glapińskiego.
Dlatego, że nie to właściwie, co jest w tej ustawie, w tym projekcie, ale to, w jaki sposób ona była przygotowywana, budziło nasze liczne wątpliwości. Zwrócił pan uwagę i słusznie na to, że zawsze będzie brakować tych pieniędzy w systemie. Tak będzie. W momencie i w dniu, kiedy podnosiliśmy ręce i naciskaliśmy przycisk, zarówno my, jak i Prawo i Sprawiedliwość, nie otrzymaliśmy po pierwsze jasnej informacji, deklaracji, jakie pieniądze zastąpią te pieniądze, które automatycznie znikają nam z systemu.
Minister finansów mówi, że z budżetu dosypie do NFZ-u.
Potem na konferencji prasowej, proszę pamiętać, że my posłowie nie opieramy się często tylko i wyłącznie na konferencjach prasowych, ale również na dokumentach, które pojawiają się na komisji. Po drugie, błędem jest założenie, tutaj się zwracam do pana, że to Koalicji Obywatelskiej w jakimkolwiek stopniu jakoś nadmiarowo zależało na tym, żeby pchać tą ustawę. To głównie środowisko pana Szymona Hołowni wzięli to sobie na cel w czasie kampanii wyborczej. To było, zgadzam się z panią poseł, to było tylko i wyłącznie nic innego jak zabieg typowo związany z momentem w kampanii wyborczej. Z jednej strony pan Hołownia wychodził i mówił, że to jest obniżenie, już skończę, panie redaktorze, że to jest obniżenie składki zdrowotnej, a z drugiej strony
Bo ja bym chciał tak do przodu, żeby pan powiedział, poprzecie, nie poprzecie, jesteście gotowi poprzeć.
zapomniał powiedzieć, że w tym samym czasie podwyższamy składkę zdrowotną dla również setek tysięcy przedsiębiorstw. Pamiętajmy też o tym. Wstrzymaliśmy się, nie żałujemy tej decyzji. W przyszłości, gdyby kiedyś, nie daj Boże, wróciła w takiej formule ta ustawa, to również będziemy się wstrzymać.
Drodzy Państwo,
Jako katolik, jako osoba W którego domu modlitwa jest codziennością, oczekuję od papieża, że będzie dobrym człowiekiem i wpłynie na to, że moja wiara, jak i wiara tych, którzy klękają i się modlą, będzie się rozwijać, a nie zwijać.